Niektórzy ludzie na świecie są strasznie złośliwi, na przykład ty mnie często wkurzasz.
To mnie również.
<laughs> Ale to nic w stosunku do ludzi, których zobaczymy dzisiaj. Widzisz to dziecko? Spójrz, jak mu ktoś to zabrał. I teraz płacze. Jestem ciekaw, kto będzie bardziej złośliwy niż ten, kto zabrał mu jedzenie. O, co za gość! Czemu on to zrobił?
Ale w ogóle jakby uderzył w tego gościa tak z całej siły młotkiem.
5 centymetrów wyżej stałaby się katastrofa. O nie!
Gościu zabrał mu telefon!
Tak, wyobraź sobie najpiękniejsze uczucie świata. Robicie zdjęcie pod wieżą Eiffla i w sumie już nie zobaczycie nigdy tego zdjęcia.
Nie no, zobaczycie, jak macie iPhone'a, ale stracicie iPhone'a.
Ale za to jakie wspomnienia zostaną, nie?
No super, ekstra.
Okej, otwieracie garaż. Nie, i on teraz zamknie ten garaż, jak tatusiek będzie przechodził? Nie.
Nie, tatusiek myśli, że ten garaż jest zepsuty, bo sam się otwiera.
Tak, a on sobie klika w samochodzie. Bardzo szkoda tego pana, albo tego sąsiada. Kimkolwiek jest, łączę się z tobą w bólu. Chłopak oddaje kanapeczki. Co? To musi być rodzeństwo.
<laughs> To na pewno jest zepsuty.
Nie ma opcji innej. Podzielił się kanapką, a potem ją wyrzucił. Ej, straszny, biedna kanapka.
Ale to było okrutne. Potem dzieciak się uczy, że nie warto się dzielić.
Nie wiem, kogo mi bardziej szkoda, tej kanapki czy tego chłopczyka.
No chłopczyka.
I kanapki też, można byłoby ją zjeść. Ja już się boję wiedzieć, co to jest za mechanizm. To się nie może skończyć dobrze.
O nie.
O nie! Coś takiego.
Już bym więcej nie wpuściła do domu takiej osoby.
Przecież to jest jakiś człowiek zło. Ten człowiek wszedł prosto... <laughs> Ten człowiek szedł prosto z Netheru.
Zaraz po niego wróci, patrząc po minie jego dziewczyny. Ja bym miała taką samą minę. O.
Co? Co za człowiek? Do betonu komuś rzucił telefon, matko.
Ale kto tak w ogóle robi? Ja się zastanawiam, jak, dlaczego? To chyba było specjalnie dla filmiku. Może gościu miał już zepsuty ten telefon i uznali, dobra, nagrajmy taki filmik, może będzie wiralem.
Ja mam taką nadzieję, bo to, co zobaczyłem, to ja nie wiem, czy coś jeszcze to dzisiaj przebije. Okej, pukamy w drzwi. Bardzo delikatnie, bardzo subtelnie.
To chyba ściana jest.
Czy ona zrzuciła akwarium?
Nie, to znaczy tam był chomik chyba, ale coś jej spadło do tego akwarium. Przez to, że ktoś jej odpukał tak mocno w ścianę, to z ściany spadł obraz.
To sąsiad rozwalił twoje akwarium. A teraz sobie wyobraź, że zamiast akwarium masz tam na przykład takie akwarium, ale z wężami. To są diabełki. Pamiętam, jak się kiedyś tym bawiło.
Pamiętam, jak takie pranki były na YouTubie.
Tak, że się wsadzało ich tysiące. O, kurczaki.
To było okrutne!
A to jeszcze włożyć tuż przed taką skrzynką rozdzielczą tam z prądem.
No, ja, to jest inny poziom zła.
<gasps> Się jeszcze drugi raz straszyłem, widząc to samo.
Ja nie wpadłam, że można coś takiego zrobić w ogóle.
W tak okrutnym miejscu. Gdy jedni śpią, to drudzy mają często złowieszcze plan. Co tu się stanie?
Zacznij go dusić.
Skarbie, to ty jesteś rzeczywiście bardziej złośliwa niż myślałem.
A
Nie, po prostu się wyleje na niego wodę.
ja nie wiem, co gorsze. O, i co? W sumie to udusił go.
W sumie to tak. A jeszcze wiesz, co jest najgorsze? Wyobraź sobie, że w tamtym momencie śnisz, że nurkujesz.
O kurczę.
Złośliwość razy miliard. To jest jakaś paczuszka chipsów.
Nie!
Co?
Jak można być tak okrutnym?
Żeby włożyć pułapkę na myszy do środka paczki chipsów. Ja się boję reakcji tego pana, on jest nieświadomy. A, mnie to zabolało. To są minusy życia z kumplami, mam wrażenie.
Takimi, którzy coś nagrywają. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Nie. <gasps> Ja nie, no myślę, że ten pan po prostu tego nie przewidział, <laughs> że tak się może stać.
Nie, to już było zrządzenie losu.
Tutaj złośliwy był jakiś bóg powietrza. Biedny samolot, aż mi się przykro zrobiło. Widzisz tam piękną trawę?
Tak.
A tego chłopczyka?
Też.
A tamtą panią?
Też. Wygląda jak mama Harry'ego Stylesa.
To sprawdźmy, co tu się podzieje. Ale chłopczyk! Ja nie ominął mamę Harry'ego Stylesa w takim razie. A może to był mały Harry Styles? Nie wiesz.
Ale to było okrutne. Już wiadomo, kto więcej słodyczy daje.
Czy to jest jakaś taka pozycja, że się utyka i nie można się ruszyć?
Tak! I dopiero jak zacznie ci ręce boleć, to musisz oderwać to i lecisz po prostu w dół.
Ale wiesz, jak puścisz ręce, to po prostu spadasz na tyłek.
Tak! Au! Albo sobie drzazgi do rąk. O!
Tak, jeżeli będziesz tak leciutko zjeżdżał. To było naprawdę złośliwe. Choć ja nie wiem, czy to nie będzie gorsze. Nie, może za język. Nie. Dobra, to tylko usta. <laughs> Ja wiesz co się bałem, że on tak chwyci go za jęzor. Już go zacznie tak tarmosić tym.
To byłoby okrutne. Ale w sumie też tak ci zrobię, jak będziesz chrapał.
Zacznijmy od tego, że ja nie chrapię.
Chrapiesz.
Ja.
Czasami. I wtedy ja się budzę, robię tak. I siedzisz cicho. O nie, o nie, o nie.
To się nie może skończyć dobrze. Myszka kontra kot. Co za złośliwy kot! Choć w sumie z drugiej strony to właściwie jest bardzo kochany, mógł ją zjeść.
Nie, ja się bałam, że on ją zje, ale tak to tylko ją odsunął po prostu.
Tak delikatnie zepchnął, nie? Tak.
Tak powiedział, idź, nie teraz.
Wyobraź sobie, że masz urodzinki, kroisz tort, a to był balon! Ale chamstwo!
Ej, to jest dobre! Ej, fajne, ej, zrobię to.
Zrobię to, zapamiętamy. To będzie beznadziejny prank, jeżeli zrobimy go wzajemnie na sobie.
No, no. <laughs> Ale może oboje zapomnimy o tym.
Jest i on! Cristiano Ronaldo! Ronaldo, coś ty zrobił, choć ja wierzę, że to naprawdę było bardzo złe pytanie jakieś, bo...
Ale co on powiedział?
Nie wiem, bo nie rozumiem tego języka. Ten redaktor na 100% coś ofensywnego powiedział.
Nie, serio? Ustawić coś takiego na tapetę. Ej, ale ja bym się nabrała na coś takiego.
Tak?
W sensie, wiesz, no jesteś zmęczony, rzucasz tym telefonem. Ja tyle razy rzuciłam telefonem o podłogę czy o coś. Ja jestem w stanie w to uwierzyć.
To w takim razie warto zapamiętać. Co będzie w tym prezencie?
Człowiek.
A ja myślę, że ptak. A, jednak człowiek, mężuś.
Chyba się nie ucieszyła na jego widok.
No niespodzianka. Co będzie moim prezentem na walentynki? Ja jestem twoim prezentem. Na polu golfowym nic dobrego się nie może stać. O, podłożyli to mu czymś.
O kurcze!
Nie dość, że uwalili cały ogródek, uwalili tego gościa.
Ogródek?
Wyobraź sobie, że gdzieś tam ziomeczek szuka tych piłek, co tam potem zbiera i nagle tu ma farbę zamiast piłki.
<laughs> Naprawiasz samochód, a ktoś postanawia ci go w sumie całego zepsuć tak jak był.
O nie! Ale to była hamowa. Co sobie...
I ten chłopak się tym męczył.
No właśnie, dopiero co sobie wybił tą blachę.
<laughs> Na nowo, bęk!
Ale że on się śmieje, podziwiam ludzi, ja to nie jestem taka cierpliwa.
Bo w życiu chodzi o dystans. Wiem, on tu rzuci mu jajkiem! Na 100%!
O nie!
Widzisz to w ręce? Ten chłopak jeszcze nie wie.
Jak tak można?
Tuż przed katastrofą. O!
O fu!
Fu! Wyobraź sobie, jak ci to wpadło tak bęk do buzi.
O chyba, ale kiedyś się piło na YouTubie takie rzeczy. Nie, nie, nie.
A! <laughs> Tak!
Strzeliłeś?
Ja myślałem, że on na początku coś w foteliku odkręca.
Ale ja też tak myślałam, ale potem zobaczyłam tą wędkę i biedny pomyślał, że to coś dużego.
Na poziomie złośliwości to jest 10 na 100, a na poziomie śmieszności to jest 1000 na 100. To poszło jak domino! Wyobraź sobie, że nastawiałeś te fotele przez jakieś 3 ostatnie godziny.
No i weź sobie teraz je od nowa rób.
A masz 10 minut do spektaklu.
O kurczę.
<laughs> Przerąbane.
Nie.
Zimna woda na... <laughs> Co za złość! Chyba Wiktoria nie cierpi zimnej wody.
Nie cierpię.
<laughs> Ty się kąpiesz ciepły. Bęk wiadrem!
Że mielibyśmy najdłuższego focha ever.
O nie. Ten kot.
Jak jest kot, to jest zabawa.
<laughs> To było najlepsze, co widziałem w tym tygodniu! Spadek taki klocek.
Ale tak idealnie.
A najlepsze, co wy zobaczycie, to jest tamten filmik, bo to są TikToki, które trzeba zobaczyć. Tak się nazywa filmik, jeżeli nie klikniesz w 3 sekundy, to będę zły. 3, 2, 1.
Ja też. Pa!